Trzecia edycja festynu naszej Akademii Piłkarskiej Sparta. Cel jest taki, żebyśmy właśnie nie tylko te dzieci były w reżimie treningowym, ale także żeby integrowali się, a także miło spędzali czas.
Bardzo dużo atrakcji, oprócz meczy, gdzie dzieci będą sobie grały, to mamy dmuchane zjeżdżalnie, różnego rodzaju konkursy, bungee, bar owocowy, gdzie ze świeżych owoców są robione soki, mamy dietetyczkę, gdzie każdy może sprawdzić zawartość tłuszczu w organizmie, różne inne badania, porozmawiać z dietetykiem na temat zdrowego żywienia. No i to tak spróbowaliśmy zorganizować, żeby to wspólnie właśnie rodzice z dziećmi razem uczestniczyły w różnych konkursach czy różnych zabawach, żeby to właśnie było takie też integracyjne.
Czyli rocznik dwa tysiące dziewięć, pięciu panów.
W Augustowie wszystkie imprezy zawsze się udają. E, nie ukrywam, pogoda też nam pomogła w tym, w tej, w tym evencie, w tym turnieju Akademii Piłkarskiej Sparta. Organizatorzy spisali się na piątkę, na piątkę z plusa, nawet może na szóstkę, ponieważ wszystko jest dopracowane na ostatni guzik.
To jest szczególna okazja do tego, żeby móc, móc się spotkać, wziąć udział w konkursach. Przede wszystkim pokazać dzieciom, że tata mimo kilku, no już starszego wieku, jednak potrafi to, czy po, za piłką pobiegać, czy po prostu yy, się powygłupiać, bo to też jest ważne.
Dużo atrakcji, jest bardzo fajnie.
Można grać mecze, ale nie o trofea, tylko no, można się bawić.
Jest bardzo fajna zabawa.
L and P New Media.